Cześć gwiazdeczki, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj e, porozmawiamy sobie o tym, e, jak stać się lepszą osobą, jak być lepszy, lepszym człowiekiem i tak dalej. E, myślę, że jest to taki temat trochę rozbudowany, e, ale co, postaram wam się go jakoś e, no, tam fajnie wytłumaczyć. Przede wszystkim też muszę wyjaśnić, o co mi chodzi. E, mianowicie chodzi o to, e, no to jest taki, no nie do końca poradnik, taki no niby poradnik, ale wiecie, w moim stylu, nie? W końcu jest też nowa seria. E, no to chodzi przede wszystkim o to, że na przykład e, jeżeli źle się na przykład czujecie sami ze sobą, nie? To wtedy możecie coś dla siebie zrobić, coś zmienić i w ogóle. E, oczywiście e, te zmiany są tylko dobre, jeżeli e, właśnie źle się czujecie sami ze sobą, bo e, wiadomo, jeżeli żeby się lepiej poczuć w swoim życiu, no to musicie mieć tam jakichś swoich idoli, dlatego e, chodzi o to, żebyście poszukali jakichś tam e, gwiazd albo w ogóle jakieś tam osoby, mm, którymi się inspirujecie i właśnie żebyście e, nie czuli się właśnie niekomfortowo w różnych sytuacjach, ponieważ e, idole to również są ludzie, którzy oni są również po to, żeby wam pomóc. Oczywiście będzie mi bardzo miło, jeżeli na mnie się będziecie wzorować, no bo jak inaczej. Natomiast e, fajnie, jeżeli macie tam jakieś osoby, które bardzo lubicie, no to wtedy e, możecie się na nich wzorować, co nie? A jeżeli nie macie, no to wiadomo, możecie na mnie, albo e, warto tam, żebyście sobie poszukali jakiegoś tam influencera. E, w jaki jeszcze sposób? Możecie to też wyrażać, wyrażać za pomocą wyglądu, czyli na przykład jakieś ubranie, jakieś coś. To również możecie, e, tak powiem, osiągnąć swój cel jakby w życiu. Na przykład Rolexy też mogą być, mogą to być jakieś biżuteria, cokolwiek, to nieważne, nieistotne, zależy, mm, co tam uważacie za słuszne. Kolor włosów niekoniecznie, bo to mm, nie, tego bym raczej nie radził, ale są też różne takie inne elementy, które wam właśnie mogą w tym pomóc. I oczywiście to mówię w tym sensie, jeżeli naprawdę czujecie, że e, nie wiem, że nie wiecie kim być, albo nie wiecie jak się zachować, no to wtedy, wtedy właśnie warto brać przykład z ludzi, którzy mm, mogą być wzorcami dla was. I to są właśnie takie najlepsze przypadki do tego, no bo wiadomo, jeżeli wiecie jak się zachować, no to wiadomo, wiadomo, że cały czas też nie będziecie się tak zachowywać, no bo warto być sobą, no i czasami też nie da się tak, co nie, no bo e, jednak niby jest takie powiedzenie, że należy być, być sobą, ale to nie jest do końca prawda, bo jeżeli nie lubimy być sobą, no to nie będziemy sobą, tak? To wtedy warto się na kimś wzorować.
No i tyle myślę, także mm, nie poddawajcie się, bądźcie silni i osiągajcie swoje cele. Co, myślę, że tyle miałem do powiedzenia. E, fajnie jak e, dobijemy dużo łapek w górę i oczywiście sub subskrypcję, bo na subskrypcjach mi zależy. E, dzwoneczek też możecie zostawić, fajnie, bo wiadomo, zasięgi, zasięgi się liczą, także dawajcie zasięgi. Udostępniajcie mój kanał, będzie mi ba bardzo wdzięczny, jeżeli wesprzecie mój kanał i pozwolicie mi się rozwijać. Co, a ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!